Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Agata Pluskota i zapraszam do wysłuchania 24 odcinka podcastu Wspierający Uniwersytet – przestrzeń podcastów Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. W tym odcinku przyjrzymy się błędom najczęściej popełnianym podczas dokonywania obserwacyjno-diagnostycznej oceny dzieci. Podpowiemy, jakie skutki może pociągać za sobą niepoprawnie przeprowadzona obserwacja i ocena diagnostyczna. Jak unikać 5 najczęściej popełnianych błędów? Jak komunikować się z rodzicami, żeby ich wspierać? Gościem dzisiejszego odcinka jest pani dr Marika Przybylska, adiunkt w Katedrze Dydaktyki i Studiów nad Kulturą Edukacji na Wydziale Pedagogiki Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Jako nauczyciel akademicki prowadzi głównie zajęcia związane z edukacją, a także z diagnozą i terapią dzieci z zaburzeniami rozwoju, np. warsztaty pracy terapeuty, projektowanie w terapii pedagogicznej. Dzieli się swoim doświadczeniem, prowadząc praktykę specjalistyczną z zakresu terapii pedagogicznej. Pani doktor jest również terapeutą Centrum Diagnozy i Terapii Rozwojowych, gdzie od kilkunastu lat pracuje w oparciu o stosowaną analizę zachowania, tworząc indywidualne programy, prowadząc superwizję, a także dzieląc się doświadczeniem z przyszłymi terapeutami, którymi często stają się studenci kierunków pedagogicznych UKW. Relacja uniwersytecka często przeradza się w takich wypadkach w wieloletnią współpracę. Ukończyła liczne kursy i szkolenia, jest m.in. certyfikowaną trenerką umiejętności społecznych. W dorobku trenerskim ma prowadzenie szkoleń dla nauczycieli związanych z diagnozą dzieci w wieku przedszkolnym i związanych z pracą z dzieckiem z trudnościami. Współpracuje ze szkołami i przedszkolami, a współpraca ta dotyczy zarówno prowadzenia terapii, jak i zajęć edukacyjnych, zwiększenia świadomości i doskonalenia umiejętności pracy w grupie z dziećmi z zaburzeniami rozwojowymi. Aktualnie pracuje nad monografią będącą efektem prowadzonych badań naukowych dotyczących samopostrzegania kompetencji diagnostycznych nauczycieli edukacji elementarnej, prowadzonymi pod kierunkiem promotor profesor doktor habilitowanej Ewy Filipiak. Serdecznie zapraszam.
Witam Państwa. Kończące się ferie zimowe, a co za tym idzie, rozpoczęcie pracy w nowym semestrze stawia przed nauczycielami, zwłaszcza nauczycielami edukacji przedszkolnej, nowe wyzwania i zadania do wykonania. Dokonuje się w tym czasie bowiem ewaluacji postępów poczynionych przez dziecko, które przez cały semestr doświadczało, poznawało, przeżywało szereg nowych sytuacji społecznych i zdobywało wiedzę.
Wiedza dotycząca rozwoju człowieka daje nam niewyczerpane źródło informacji o nas samych, o naszych najbliższych i o otoczeniu. Wiemy, w jaki sposób zareaguje nasz organizm, wiemy, jaka sfera naszego rozwoju wymaga dalszego doskonalenia. I jak pisze Anna Suchańska, potocznie rozumiana obserwacja zachowania w codziennych relacjach społecznych oznacza bezpośrednie spostrzeganie cech i zachowań ludzi oraz ich subiektywną interpretację. Chodzi tutaj o to, że prowadzenie obserwacji profesjonalnej polegającej na systematycznym i dokładnym rejestrowaniu faktów, gestów i słów, które są następnie poddawane interpretacji, pozwala nam stworzyć pełen obraz jednostki, uwzględniający jej mocne i słabsze strony, jej aktualny poziom rozwoju, a także deficyty, które przejawia. I to właśnie obserwacja zachowań, chęć poznania mechanizmów uczenia się i rozwoju człowieka są dla mnie od lat obszarami zainteresowań. Od wielu lat staram się poświęcać szczególną uwagę tym, którzy tej uwagi naprawdę potrzebują. Mam tutaj na myśli dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Praca i obcowanie z nimi dała mi większą świadomość tego, jak ważnym podmiotem edukacji jest osoba nauczyciela. Pozwoliła także zaobserwować, że często bez szybkiej interwencji nauczyciela właśnie dziecko trafia do specjalistów wtedy, kiedy czasu na wysoce efektywnie nadrobienie deficytów jest już niewiele. Dzięki zawodowemu doświadczeniu mogłam doświadczyć takiego faktu, iż nauczyciele są często pozostawieni sami sobie w czasie podejmowania bardzo ważnych decyzji. Jak pisze Dorota Gołębniak, obserwacja zachowań uczniów występuje w pracy nauczyciela od zawsze i stanowi wręcz immanentny element nauczania. I refleksyjny i świadomy nauczyciel, świadomy własnych działań, prowadzi tę obserwację nieustannie. I jako badacz mam okazję stać się nie tylko obserwatorem zachowań moich podopiecznych, ale także całego środowiska, w którym się on znajduje. I obserwacja uczestnicząca, czyli takie badanie przez wspólne działanie, pozwala wejść w określoną społeczność, żyjąc w niej, doświadczając, badając społeczność z pozycji jej uczestnika. Jako pedagog, terapeuta, osoba pracująca z dziećmi z zaburzeniami rozwoju, mam możliwość szczegółowego zapoznania się ze środowiskiem nauczycieli, ich obowiązkami, codziennymi problemami, które często nie są werbalizowane w czasie formalnych zebrań i spotkań. I powyższa sytuacja stwarza okazję do bliższego zapoznawania się z interesującymi mnie obszarami, bycia zarówno jawnym, jak i ukrytym obserwatorem edukacyjnych zdarzeń. Tak jak pisze Dorota Gołębniak i Beata Zamorska, od nauczyciela oczekuje się bycia zarówno osobą znaczącą, ciągłego poznawania rozwoju dziecka, znajomości jego potrzeby i umiejętności ich zaspokajania. Pozwolę sobie tutaj zacytować. Oczekiwanie to stawiane jest wobec każdego nauczyciela, a w sposób szczególny nauczyciela tutora, który wchodzi w ściślejsze relacje z pojedynczym uczniem. Z drugiej strony nauczyciel również potrzebuje obecności takiej pomocnej osoby, grupy osób, dodającej mu odwagi i motywującej go do podejmowania nowych zadań, które wykraczają poza jego obecne możliwości.
Istotność podejmowanych przez nauczyciela działań diagnostycznych i chęć usystematyzowania prowadzonej przez nich dokumentacji doprowadziły do pojawienia się w poszczególnych wydawnictwach pozycji umożliwiających dokonywanie tej diagnozy, czy to diagnozy ciągłej, obejmującej kilka etapów, czy też końcowej. I ta możliwość korzystania z powszechnie dostępnych i dostosowanych do możliwości i warunków rozwojowych dziecka pomocy daje nawet niedoświadczonemu nauczycielowi szansę na prawidłowe określenie stanu aktualnego rozwoju jego podopiecznego. W tym miejscu mogłabym wymienić kilkanaście pozycji, które wspomagają nauczycieli w wykonywaniu ich czynności diagnostycznych, jednakże ze względu na ilość i dostosowanie używanych narzędzi do wymogów placówki ograniczę się do stwierdzenia, że praktycznie każde z nich, każdy z wydawnictw posiada w swoim zbiorze teczki, arkusze i ogólne nazwane narzędzia do diagnozowania dzieci. Mając na uwadze fakt, iż praca, którą wykonuję w murach uczelni, a także badania, które prowadziłam, miały za zadanie zwiększyć świadomość nauczycieli, a także uwrażliwić ich na dane kwestie, ważnym wydaje mi się podzielenie się spostrzeżeniami i uwydatnienie pułapek, które mogą czaić się w czasie wypełniania arkuszy diagnostycznych, zwłaszcza przez takiego niedoświadczonego jeszcze diagnostę. Zwrócenie uwagi na poszczególne kwestie, będzie ich 5, z pewnością przyczynią się do dokonania wnikliwszej analizy, która procentować będzie w trafniejszych osądach i szybszym reagowaniu na sytuacje wymagające konsultacji z zespołem diagnostycznym w placówce lub też pokierowania rodziców do specjalistów w celu szybszej interwencji i zniwelowania pojawiających się trudności. Jednym z takich najczęstszych błędów, które miałam okazję zaobserwować, przebywając w różnych placówkach i w grupach, jest niedostosowanie narzędzia diagnostycznego do wieku dziecka i wyciąganie ogólnych wniosków, nie uwzględniając stanu faktycznego. Tutaj psychologia rozwojowa daje nam ścisłe ramy i wskazuje konkretne umiejętności, które w danym wieku powinno dziecko osiągać. Tym samym umiejętności 2,5-latka będą się znacząco różnić od umiejętności dziecka 3,5-letniego, chociaż uczęszczać mogą do tej samej grupy wiekowej. Zdecydowana większość narzędzi diagnostycznych nie dopuszcza także możliwości zmiany polecenia, które powinien wydać nauczyciel w trakcie wykonywania diagnozy. Te polecenia są tak skonstruowane, żeby sprawdzić umiejętności odczytywania ogólnych poleceń przez dziecko. Moim zdaniem jest to bardzo istotna kwestia i niesie za sobą bardzo poważne konsekwencje. Postaram się to wyjaśnić. Polecenia powinny być odczytywane w niezmienionej formie, a jeżeli dziecko nie jest w stanie wykonać danego zadania bez jego modyfikacji, powinno to zostać odnotowane, a przyczyna pojawienia się zaistniałej sytuacji zbadana. Przykład. Polecenie brzmi: otocz pętlą zbiór warzyw. Zmiana polecenia na przykład narysuj kółko tam, gdzie są warzywa, jest zdecydowaną podpowiedzią i nie mamy pewności, czy dziecko rozumie polecenie otocz pętlą, tak często spotykane na kartach pracy wypełnianych przez dzieci.
W tym momencie zwrócę się także do Was, drodzy rodzice, rozwiązując z dzieckiem edukacyjne książeczki, quizy, zadania w magazynach, przeczytajcie polecenie w niezmienionej formie. Zostawcie dziecko z tą informacją przez kilka sekund. Jeżeli nie podejmie aktywności, wyjaśnijcie, podpowiedzcie. Zwróćcie też uwagę, czy jak przychodzą do Was w odwiedziny ciocie, rodzina i zadają dziecku pytanie, na przykład, czy mieliście w przedszkolu tańce z okazji Twoich urodzin? Wasze dziecko nie odpowiada na przykład, no dostałem dużo prezentów. Być może nie do końca adekwatna odpowiedź jest wynikiem oderwania od wspaniałej zabawy nowym samochodem psiego patrolu. Jednak powtarzające się odpowiedzi, będące nie do końca odpowiedzią na zadane pytanie, ale krążące wokół tematyki, mogą być przesłanką ku temu, by przeanalizować, czy rozwój mowy biernej, czyli rozumienia mowy, przebiega w sposób prawidłowy. Kolejną kwestią, na którą warto zwrócić uwagę, jest uzupełnienie poprzedniej wskazówki, mianowicie posiadanie świadomości udzielania podpowiedzi w trakcie wykonywania przez dziecko zadania. I tutaj mam na myśli fakt, że dziecko powinno wykonywać dane zadania samodzielnie, a jeżeli pomoc jest wymagana, bo dziecko nie jest w stanie samodzielnie wykonać danego przykładu, powinno, tak jak w poprzednim przypadku, być to odnotowane. I tak ważne dla celów diagnostycznych odnotowanie tego faktu niesamodzielnej pracy może być jednym z najtrudniejszych zadań dla nauczycieli, bo często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że podpowiedzią jest nasza intonacja, kolejność położenia materiału przed dzieckiem, nasze spojrzenie czy ruch dłonią. Co może być zaskakujące, dzieci, które mają problem z rozumieniem mowy biernej, bardzo często uciekają się do wyuczania form podpowiedzi stosowanych przez nauczyciela. Na przykład wiedzą, że prawidłowa odpowiedź najczęściej kładziona jest po lewej stronie. Podzielę się w tym miejscu taką sytuacją, kiedy to mama jednego z moich podopiecznych poprosiła mnie o wyrażenie opinii, czy naprawdę wskazane jest odroczenie jej dziecka od rozpoczęcia nauki w szkole podstawowej. Zapytałam wtedy, dlaczego zaczęła mieć wątpliwości. Okazało się, że otrzymała przedszkolną diagnozę śródroczną syna, która nie wykazała żadnych deficytów i trudności, które przejawia jej dziecko. I tutaj, mając szczegółową wiedzę dotyczącą rozwoju tego chłopca i możliwość skonsultowania wyników tej diagnozy z nauczycielem prowadzącym, bardzo szybko ukazała się przyczyna tych rozbieżności. Nauczyciel wszystkie zadania z diagnozy wykonywał grupowo. To znaczy, wydając polecenia do całej grupy, która, co ważne, jednocześnie wykonywała je przy stoliku. I tutaj nietrudnym stało się zatem zakolorowanie, podkreślenie i zakreślenie przedmiotów, które zakreślał siedzący obok rówieśnik. Podpowiadać możemy nieświadomie na wiele sposobów, a im więcej refleksji poczynimy, tym większą kontrolę będziemy nad tym posiadać.
Słaba motywacja do wykonania działań może być kolejną przyczyną zakłamania wyników diagnozy. Często wykonywane są one w czasie wolnym dzieci. Tutaj czas wolny to nic innego jak czas zabawy. Jeżeli dziecko nie ma większych problemów z motywacją do podejmowania działań edukacyjnych, prawdopodobnie skupi się, by w szybkim tempie wykonać zadanie i powrócić do czynności zabawowych. Co jednak z dzieckiem, u którego motywacja do nauki jest na niskim poziomie? Zacznie protestować, odmawiać wykonywania poleceń lub wykona je bardzo niedbale, traktując ich wykonanie jako formę kary, która właśnie go spotkała. Ostatnia pułapka, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to wykonywanie diagnozy przez nieodpowiednią osobę. Ona przyczynia się do powstawania zakłamania w czasie omawiania tej diagnozy. Diagnozę powinien omówić nauczyciel, który ją wykonał. Diagnozę powinien także wykonać nauczyciel, który na co dzień przebywa z dzieckiem w różnych sytuacjach społecznych i edukacyjnych. Pamiętajmy, że wypełnienie arkuszy obserwacji to nie tylko określenie prawidłowo i nieprawidłowo wykonanych zadań. To obserwowanie zachowań, tempo wykonywanej przez dziecko pracy, sprawdzenie jego poziomu motywacji i koncentracji na wykonywaniu poszczególnych ćwiczeń. I stąd właśnie podkreślenie istotności osoby, która daną obserwację będzie wykonywać, a potem omawiać na radach pedagogicznych i z rodzicami dziecka. Dokonywanie obserwacji dziecka, choć obowiązkowe, nie jest kolejnym z zadań narzucanym odgórnie na nauczycieli. Obserwacja i dokonywanie analizy prac dziecka daje nam możliwość głębszego poznania, a co za tym idzie lepszego oddziaływania w późniejszym czasie na sfery, które tego wsparcia wymagają. I to nauczyciel często jest pierwszą osobą, która musi zakomunikować rodzicom, że ich dziecko wymaga wsparcia, że są rzeczy, które nas niepokoją. I rozmowy te nie są proste. To jedno z bardziej wymagających zadań, z którymi przychodzi się zmierzyć nam, nauczycielom, terapeutom. Rozmowy te są jednak konieczne i nie powinny wywoływać w nas poczucia strachu czy lęku. Przecież żadna ze stron nie działa ze złych pobudek. Wszyscy chcemy jednego – dobra tego młodego człowieka. Wielokrotnie zdarzyło się, że nauczyciele dzielili się ze mną swoimi wątpliwościami, nagromadzonymi często przez wiele miesięcy pracy z dzieckiem. I pojawiają się pytania, czy odesłać dziecko do specjalistów, czy wzywać rodziców na rozmowę. I nie bez przyczyny użyłam tutaj tego określenia, ponieważ uwypukla ona dużą barierę w komunikacji, którą często sami tworzymy. Zawsze wtedy pytam, czy dana osoba porozmawiała o swoich wątpliwościach z rodzicami i jakie oni mają zdanie w tym temacie i czy obserwacje te są zbieżne. Zarówno rodzic, jak i specjaliści pracujący w poradni, w placówkach, pracujący indywidualnie z dzieckiem są naszymi partnerami w rozmowie. Nikt nie zastanawia się, zapraszając kogoś na kawę, czy powinien kogoś na nią wezwać. Po prostu się spotykamy.
Jeżeli porównałam już nasze spotkanie edukacyjne do spotkania przy kawie, zaznaczę, że w obu przypadkach nasz kontakt nie powinien ograniczać się do wyrzucenia z siebie żalu i wątpliwości. Nie będziemy w dobrym kontakcie z kimś, z kim rozmawiamy raz w roku. Trudno będzie nam w szybkim czasie znaleźć wspólny język i bezpieczeństwo w rozmowie. A także niezbyt komfortowe będą to spotkania, gdzie jedna ze stron zasypie nas trudnymi, przykrymi, budzącymi lęk informacjami. Spotkanie rodzica, nauczyciela, specjalistów powinno być naturalną konsekwencją naszej edukacyjnej działalności. Może się okazać, że dziecko, które na co dzień obserwujemy, zachowuje się inaczej w różnych środowiskach, w których funkcjonuje. W domu będzie na przykład śmiałym, głośnym dzieckiem łaknącym kontaktu z innymi, w placówce natomiast będzie zamknięty, cichy, niezauważalny. Powodów takich rozbieżności może być wiele, a wyjaśnić je może tylko wnikliwa obserwacja, wzajemne zaufanie i ciekawość drugiego człowieka. Sytuacja, w której się obecnie znajdujemy, czyli czas częstych izolacji, utrudnia nam niewątpliwie nasze możliwości poznania. Tutaj zaznaczę, że zawsze należy uwzględnić czas na ponowną adaptację po dłuższej przerwie, zanim będziemy dokonywać końcowych analiz. Wspomniana wcześniej sytuacja nie zabiera nam tych możliwości całkowicie, ona je po prostu zmienia. Na przykład SMS do rodziców z zapytaniem, czy pojawiły się jakieś trudności, czy dziecko wymaga dużego wsparcia w zajęciach online, zapytanie, jak znajdują się w tej nowej sytuacji, zorganizowanie zajęć online wspólnie na przykład z rodzicami, powiedzmy zajęć z użyciem popularnej gry Kalambury, są dostępne wersje online, zajęć artystycznych, manualnych, czy też po prostu zachęcenie rodziców do uczestniczenia w lekcji w wolnej chwili pozwoli nam zbudować więź i dostarczy nowych, znaczących informacji. Niech przyświeca nam fakt, iż obserwacja i dokonywanie ciągłej diagnozy jest szansą, szansą dla młodego człowieka, by mógł korzystać w pełni ze swojego potencjału. Dziękując za uwagę, życzę owocnych obserwacji.
Serdecznie dziękuję pani doktor za spostrzeżenia i wprowadzenie do tematu. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie w przyszły piątek. Do usłyszenia.